Witam wszystkich na moim kanale. W niniejszym odcinku serii Twórczość własna The Forest zbuduję zejście do leja krasowego. Przejdźmy do czynów. Jako lokalizację wybrałem zachodnią stronę leja, skąd mam najbliżej do niewielkiej wioski kanibali. Na początek powstanie dźwig. Postaram się, aby był on jak najbardziej wysunięty. Następnie dźwig z krawędzią leja połączę za pomocą niestandardowych schodów. Zawsze przy okazji staram się, żeby konstrukcje, jakie stawiam, były ułożone względem siebie w miarę równo. Taki nawyk. Ok, szybciutko budujemy te schody. Drzewa w okolicy mamy pod dostatkiem. Od razu buduję dźwig. W pobliskiej wiosce są liny do zebrania. Postawię tutaj jeszcze kilka stopni, żeby nie wpadać do tej dziury pomiędzy schodami a dźwigiem. Będę tędy dużo chodził, więc ryzyko jest duże. Zrobione. Tak zacząłem zaglądać na dół, że spadłem i wylądowałem w jaskini kanibali. Jestem już z powrotem. Spróbuję bezpiecznie spaść na dno windy. Hm, ledwie co. Dobra, budujemy następny dźwig. Niestety napotkałem na pierwsze trudności. Nie wiedzieć czego, gra przyciąga mi projekt do góry. No nic, postawię go tam, gdzie się da.
Teraz jest dobry moment, żeby wybudować tu stojak na kłody. Oczywiście kanibale nie odstępują nam na krok. Dobrze, że usmarowałem się wcześniej farbą, bo nie byłoby tu tak spokojnie. Na razie Janusze biegają wokoło, ale mnie nie atakują. I ja nie mam zamiaru się z nimi bić. Agresja rodzi agresję, nikomu to niepotrzebne. Dobra, który mi tu zakosił kłody? Przyznać się. Było ich tu znacznie więcej. Bardzo śmieszne. Dowcipnisi się znaleźli. Dobra, budujemy drugą windę. Cicho tam. Okej, no to hop w dół. Zrównam się teraz z tamtą windą i zbuduję pomost. W międzyczasie trochę się działo. Udało mi się spaść na dół dwa razy, spłonąć, na koniec zginąć śmiercią permanentną, przez co straciłem spory postęp w budowie, bo długo nie zapisywałem. Odbudowałem pomost i zrobiłem zejście schodami na dół. Teraz robimy ciąg dalszy.
Z ciekawostek to wyposażyłem się wreszcie w nowoczesną siekierę. O proszę bardzo, wierni fani czekają już na mnie. Okej, doszedłem do momentu, gdzie gra zaczyna mi fiksować i wszystkie budowle przeciąga mi gdzieś wysoko w górę. Widzicie, co się dzieje? A co się stanie, jak postawię tu fundamenty? Hmm. O, udało się. Okej, to zbudujemy tutaj niewielką platformę. Mały skok do przyszłości i mamy już wybudowaną kolejną platformę, na końcu której znajduje się kolejna winda. Dobra, zjeżdżamy w dół. Tutaj spróbujemy zrobić tę samą sztuczkę z fundamentami. Mogą one nachodzić na platformę dźwigu, najwyżej nie będzie ona zjeżdżać na sam dół. Znowu zrobiłem przeskok w czasie. Zdecydowałem się, że od tego miejsca budować będę zjeżdżalnię dla kłód. Jeśli na dnie leja krasowego zdecyduję się budować jakieś konstrukcje, to zjeżdżalnia umożliwi mi najszybszy transport drewna. Jak widać, muszę budować tę rynnę małymi odcinkami. Co jakiś czas spadają mi tu na dół kanibale. Zbieram trupy delikwentów i podpalam. Cóż mi pozostało?
Przy okazji chcę zbliżyć się do tej półki skalnej na wprost, gdzie można normalnie dostać się tylko eksplorując jaskinię. Przewijam czas do przodu i voila! Widzicie? Wybudowałem zjeżdżalnię tam daleko na dole. W międzyczasie opracowałem sposób, jak nie latać składami tam i z powrotem. Pokażę wam. O, prezentacja się nie udała. Ok, otóż całą partię kłód puszczam rynną. A na końcu budowanego odcinka stawiam w rynnie stojak na kłody, który je wyłapuje. Teraz wystarczy je poukładać i mamy pod ręką materiał do budowy. Nie wspomniałem o tym wcześniej, ale budowa tej rynny to jakiś dramat. Za każdym razem gra próbuje mi projekt przeciągnąć gdzieś wysoko w górę. Umęczyłem się nad tą budową niemiłosiernie. Przynajmniej podejście do tej półki skalnej było dobrym pomysłem, bo jest tam pełno patyków i nie muszę po nie ganiać na samą górę. Niestety nie udało mi się zrobić ładnego połączenia z tym miejscem. Widocznie autorzy gry nie przewidzieli, że ktoś będzie chciał się tutaj budować.
Wreszcie doszedłem do jakiejś wysokości, gdzie wcześniej wspomniany błąd nie występuje. Teraz zszedłem na dno leja krasowego i mogę jednym ciągiem wybudować zjeżdżalnię. Oho, słychać jak kanibale chrapią. Dobra, czas na budowę drugiej części zjeżdżalni. Tutaj przygotowałem sobie początek, skąd poprowadzę teraz zjeżdżalnię i połączę ją przy windach w połowie wysokości leja. Jeszcze tylko muszę przeżyć ten skok i jesteśmy w domu. Co jest? No nie, serio? Widzicie to co ja? To jest to, o czym mówiłem wcześniej. Przyciąga mi projekt do góry. Masakra. Jak ja to teraz zrobię? Chyba, że... Chyba, że postawię projekt w drugą stronę. Z dołu na górę. No nic. Tylko teraz muszę wybudować dodatkowo schody, bo jak jestem w trybie budowania, to nie mogę wejść w interakcję z windą. Kurna, to jakaś porażka. No nic, powiedziało się A, to trzeba powiedzieć B. Zrobię to wejście na górę, ale z ekonomicznego punktu widzenia budowa ta jest nieopłacalna. Może jakby grało się z kimś jeszcze, to by było łatwiej to budować, ale samemu jest to straszna męczarnia.
Jeszcze tylko ostatnie schody i budujemy tą zjeżdżalnię. O, widzicie, co się dzieje? Jak mi gra wyrywa to do góry? Cały czas mam tak z każdą rzeczą, którą chcę tutaj wybudować. Teraz wystarczy tylko wejść na górę. Krótki spacerek wzdłuż krawędzi leja. I uwaga, żebym teraz tylko nie spadł. Jest. Dobra. Biorę się za budowę. Udało się. Wybudowałem zejście na samo dno. Może można było to zrobić prościej, na przykład przy użyciu samych wind, tak jak zacząłem to robić na początku, ale w dalszej perspektywie, jak będę chciał tu jakąś bazę zbudować, to teraz będę miał o wiele łatwiej z transportem drzewa. To by było na tyle w niniejszym odcinku. Łapki w górę, jeśli odcinek się Wam spodobał. Wtedy będę więcej takich odcinków robił. Jeśli chcesz być na bieżąco z nowymi filmami, subskrybuj ten kanał. Tymczasem żegnam się, do usłyszenia. Cześć! A ty co się gapisz?